A to jeszcze mam.
O kurwa, UFO.
Najnowszy wynalazek amerykańskiego wojska z połączenia z irakijskim i pakistańskim.
Kanjali. Ja to jeździłem, to wiem.
Może być?
No pewnie, że może być.
Kryptonim 02. No to proszę.
A ja nie jestem czołgistą, jestem żołnierzem.
Czy ja mam prowadzić?
No jak najbardziej, zapraszam.
No dobrze. To pan siada z boku. Do czego ma pan dostęp?
O, do ciekawych rzeczy.
To znaczy?
Ktoś może jutra nie przeżyć. <laughs>
A. Nie, no to ja bym chciał, żeby jednak przeżył, nie?
Dobra, to możemy pojechać tutaj na patrol.
Bo to jest mój pierwszy dzień jako 01, dobra?
A co się stało z poprzednim 01?
Został 02 moim zastępcą.
Gregory Montana, tak?
Nie, nie, nie. Shepard.
A, co z Gregorym Montaną?
Zapocił się.
<laughs>
Spróbujemy tutaj próbę ognia. Jest w porządku. Jednostka tank, status 5.
Przyjął.
Ma pan jakiś pomysł? Jakieś tajniki, techniki pan zdradzi?
Ja jestem dobry w przesłuchaniach, w śledzeniu nie za bardzo.
W przesłuchaniach. No dobrze. To mam pewien pomysł.
Powiem tak, skuteczność 50 na 50. Czasami niestety nie przeżywają.
A to bywa, prawda? Straty też muszą być.
Ja nie lubię, jak ktoś mówi, nie wiem.
<laughs> Nie wiem. Czyli najlepsza odpowiedź to jest po prostu takie o! O! Są bardzo, bardzo, że tak powiem, wspaniałomyślni koledzy przed nami jadą.
Ci w niebieskim, a kto to jest?
Mhm. Marabunda, tak zwana.
Czemu?
Dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A pan w tym Lambo to co?
Co?
To pan chyba podkomendował, co?
No, ale odjechałem, jak do mnie zadzwonił jeden funkcjonariusz. Chciałem się tylko dowiedzieć, co się dzieje.
Idziesz pan na przesłuchanie, czy nie?
Jakie przesłuchanie?
No my z panem pogadamy, a pan nam podpowiada na parę pytań.
Mogę jechać, a co?
Na pewno?
No.
Panie Tadeo, bierzemy go?
No pewnie, że tak.
Dobrze.
Co, gdzie? Na Vespucci, tak?
Tak, zapraszamy.
No.
Tylko pan pamięta, jak pan tam nie zajedzie, to my pana znajdziemy.
A mogę pojechać do mieszkania obok i odstawić zakupy oraz kwiaty?
Może pan, ale czas operacyjny wynosi 3 minuty.
Dobre.
Mamy pierwszego. Jeszcze tylko 47. O.
Kurde, powiem ci, że trochę ryjemy asfalt.
Dzień dobry.
Ola. Kokainą.
I co się dzieje?
Nada.
Nada.
To kurwa nada. Po angielsku mówię, jak do ciebie mówię.
No entiendo.
Nic.
Nie, panie Tadeo, pan nie wychodzi.
Dobra, słuchajcie, jak kurwa czegoś nie rozumiecie, to za chwilę tutaj zrozumiecie.
Tranquilo, tranquilo.
Ja jestem spokojny, To ty się uspokój.
O Jezus. O Jezus, o Jezus, nie, nie, nie.
No, słuchajcie, sytuacja jest taka.
Nie, nie,
Śpiewacie kurwa wszystko, co wiecie.
nie,
Funkcjonariusza nam na krzyżu kurwa przybili jak Jezusa.
Nie.
No disparas la arma tranquilamente, cabrón.
Nie. Nie, nie, nie. Panie Tadeuszu, ja ni chuja nie rozumiem, co on do mnie mówi.
Cabrón, puedo ir a mi barrio, eh.
O kurwa. O Jezus.
Ile taki czołg?
Panie Tadeo, wszystko w porządku? Chyba wkurwiliście pana Tadeo.
A kto to pan Tadeo?
Pan Tadeo to jest nasz wojskowy. Powiem wam tak.
Conozco ese puto,
Ale powiem panom, że panowie mają zajebiste te kominiarki. Znaczy te stroje.
Dobra, już jestem, kurwa, zassało mi się w głowie. Ja pierdolę.
Jest okej, jest okej. Panowie chcieli tutaj z panem porozmawiać chyba.
No, no, no.
Co no, no, no?
Pytanie brzmi, ¿qué estás haciendo aquí? Tutaj, bo kurwa, że tak powiem, czas nas goni.
Cesar, Cesar.
Po pierwsze grzeczniej, po drugie będę robił tutaj to, co mi się podoba.
Tranquilo. Vale, tranquilamente, ¿eh?
A to tak można tak czołgiem wyjeżdżać na ulicę?
Proszę pana, a można chodzić w krótkim rękawku?
No można.
Ty to jest pierwszy...
Nie wiem.
Nie wiem, to jest policjant czy to jest wojskowy, który kuma
To jest normalność.
Przyjechałem, nie?
sobie pierdoli.
Dobra panowie, wysiadamy z tego auta. Pojazd niestety niezdatny do jazdy. Brak drzwi. Ubezpieczenie OCAC poproszę przygotować.
¿Por qué? Ah, madre mía.
No i dowodzik, dokumenty, zapraszam.
O,
Kierowca to samo, raz.
proszę.
Kierowca, wysiadamy.
Lo siento.
O, pan Cesar.
Vale, vale.
Cesar Maesta, sí.
Rączki podniesiemy.
Dobra, i takie pytanie, bo nam tutaj kolegę na krzyż.
Ay, ¿por qué? ¿Por qué?
Gdzie dokumencik znajdę?
¿Qué está pasando? Vale.
Na krzyż nam kolegę
To kurwa bale.
Toma, toma, toma.
przybili.
Tranquilo.
Wiecie coś o tym, czy nie?
No, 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 nada, nada.
No.
Dobrze.
Nic nie wiecie, tak? A gdzie byliście?
A nawet jakbym wiedział, to no, no dire nada.
Właściciel pojazdu?
Sí.
Tak, nic nie powiesz?
No ale to nic nie wiem, jakby...
A jak dostaniesz z tej
Vamos al mecánico.
No,
zera wiara, to
Auta.
no, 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 tranquilo, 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 tranquilo.
coś powiesz, czy nie? A ty mnie nie uspokajaj, kurwa, jestem spokojny.
<laughs>
Spokojniejszy nie będę.
Cabrones, podemos ir al mecánico.
Nie możecie, nie możecie, nie pozwalam.
¿Por qué?
Wszystko nam tutaj wyśpiewacie.
Co tu się odpierdala?
Gdzie byliście przez ostatnie 3 godziny?
3 horas.
Okej.
A las
A las 10, tak, o 10, od 10.
9, no, a las, vale, a las 10.
Panie Tadeo, pan to światowy człowiek, kurwa mać.
No światowy, światowy. Byłem na wojnie o Kolumbię.
Okej. A moment.
W Sfark służyłem.
Dzień dobry. A tu co się dzieje?
Yo he comido,
Pytanie mam.
Proszę.
Odkleiło wam się?
Co to znaczy odkleiło?
Fajny czołg.
Panie Tadeuszu?
Dzień dobry, odkleiło coś się? To zapraszamy.
Nie, nie, panie policjancie, żartowałem, żartowałem. To prank był, prank był, prank był.
Odkleiło się coś?
No,
To był prank, tak?
No.
to pan prankuje, kurwa, gdzie indziej.
Dobra, dobra.
Do widzenia.
Dobra, ja liczę do 3.
Jasne, hola maramuta.
Sztuczka, a ty robisz sztuczkę i cię nie ma.
sí, como yo he dicho, a las 10.
Dobra, pakujcie się w to auto, dobra, spierdalajcie, no, bo to nie ma sensu.
Ah, vale, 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 vamos.
To mi pierdolić.
<laughs> Jedziemy na komendę.
Ty, powiem ci, że trzeba chyba to zostawić, bo się kurwa asfalt cały zrył tutaj.
Mamy chłopa. Nasza wina?
Ten drugi wygląda jak Marikon. Ja pierdolę.
Tu puta madre.
Dobrze, do pokoju chce pan iść, czy po prostu na szybkości tutaj przesłuchanie zrobimy?
Możemy iść do pokoju.
A tam przesłuchanie, luźna rozmowa taka.
No, pójść do pokoju.
Proszę powiedzieć, dlaczego pan nam robił zdjęcia pod komendą, gdy nasz kolega był ukrzyżowany?
Nie robiłem zdjęć.
Nie robił pan.
Mogę.
Jezusa nie widziałeś nigdy? Do kościoła nie chodzisz?
Jesteś bezbożnikiem?
No, jestem niewierzący. Tak, jestem niewierzący. Zdjęć nie robiłem, mogę wam pokazać galerię zdjęć. Że nie robiłem, a chciałem się po prostu przyjrzeć, co się dzieje, bo byłem trochę w szoku.
Mamy tutaj propozycję do pana. Zdjęcie za zdjęcie, co pan na to?
Jakie zdjęcie za zdjęciem?
Może pan Tadeo wytłumaczy.
No to tak, ty nam zrobiłeś zdjęcie, za chwilę na rentgen pojedziesz. Też ci zrobię zdjęcie, co ty na to?
No nie zrobiłem zdjęcia. Jestem w stanie to przysiąc, tak.
O, no to nie, no to my już wierzymy. No to. <laughs> Jakiś.
Znaczy mogę pokazać nawet telefon, że żadnego zdjęcia nie zrobiłem.
A my widzieliśmy, że robiłeś, no i co?
Słowo za słowo.
Nie robiłem żadnego.
No i o co chodzi?
No, ja mogę to pokazać. Ja mogę pokazać, że nie robiłem. Ja mogę wam to udowodnić.
A przy parkingu pan mówił, że pan robił. No i o co chodzi?
Kiedy?
Pojechał pan do mieszkania odłożyć, że tak powiem, kartę PFG.
Nie, odłożyć zakupy.
Rozgryzłem cię chyba, gagatku.
Ja mogę pokazać dokument, w sensie paragon, w którym zakupowałem. Megamonu rzeczy.
Ale co kupiłeś? Jaki paragon? Na gwarancji chcesz oddać? Co ja jestem? Biuro obsługi klienta, czy o co chodzi?
Nie, chcę tylko udowodnić, że faktycznie miałem zakupy.
Dobra, posłuchaj mnie, siwy chuju. Jesteś karany, za chwilę podjadę tam, gdzie trzeba, na mechanika i cię zwolnimy za to. Napaść na funkcjonariusza? To trochę nieładnie.
Jak ty sobie to wyobrażasz?
Jak napaść na funkcjonariusza, panowie?
No mamy tutaj kartotekę.
Ty sobie z nas jaja robisz po prostu chyba.
No to jest chyba obraza funkcjonariusza razy jeden, no.
No nie robię.
Zapisuj, zapisuj tam, no dobrze.
No nie robię, no. Nie widzę powodu, dla którego miałem robić.
No to pucuj się. Co robiłeś pod komendą?
No, chciałem zobaczyć, co wy robicie. No i zadzwonił do mnie jeden z funkcjonariuszy, żebym odjechał, to odjechałem, tak.
Kto do ciebie zadzwonił?
Pan Findlay.
O której godzinie zadzwonił?
Jakieś 15 minut temu, może coś koło północy w takim razie.
Czy na polecenie funkcjonariusza pan opuścił teren?
Tak, opuściłem teren.
<clears throat> Gdzie się pan udał?
Udałem się na mechanikę, umyć auto, a po umyciu auta pojechałem do Megamolu zrobić zakupy.
Co pan kupił?
Kupiłem makaron, kupiłem mięso, pomidory w puszce oraz wino.
A co z tymi kwiatami?
Później z Megamola pojechałem, tam jest kwieciarnia obok.
Sam pan sobie kwiaty kupuje?
Nie.
Masz kobietę, tak?
Piłem aloes w doniczce. Gdyż no, jest ładny, a zarazem pożyteczny.
Kobieta jest w doniczce?
Nie, nie w doniczce.
Czyli zakopałeś kobietę, tak? W doniczce.
Zabiłeś ją.
Nie, nie zabiłem jej.
Przesadzasz teraz ją jak kwiatka?
Nie, nie, nie.
Czy mam użyć slangu gryzie ziemię?
Nie, nie, nie.
To o co chodzi z tym kwiatem? Wytłumacz mi to.
No kurwa, wychodzę z siebie, wychodzę z siebie.
No, po prostu kupiłem mi kwiat, tak. W doniczce.
W doniczce.
Na dłużej niż 3 dni, tak?
Kurwa, coś mi tu nie pasuje.
Mi też coś tu totalnie mi nie gra.
Powiedziałbym tak, jak mówi to młodzież, coś mi tu jebie.
No.
I podjechałeś sobie tego pod komendę, zrobić zdjęcia nagle?
To co?
Nie zrobiłem żadnych zdjęć.
Ja bym go chyba na 4-8 wrzucił, może sobie coś przypomni.
No, nie robiłem żadnych zdjęć. No, jestem w stanie wam to pokazać, tak? Udowodnić, że żadnych zdjęć nie robiłem.
Oj, gagatku. Coś tu się dzieje z tobą niedobrego. Dlaczego masz taką grubą kartotekę?
Jaką grubą kartotekę? Jestem byłym funkcjonariuszem.
No zaraz ci powiem.
Jestem byłym funkcjonariuszem, no.
Obraza funkcjonariusza, napaść na funkcjonariusza, posiadanie nielegalnej broni.
Nie.
O co chodzi z tobą?
Nigdy. Jaka nielegalna broń w momencie, w którym ja mam licencję?
O co chodzi z tobą? Powiedz mi.
No, ja nigdy nie byłem karany.
Aha, czyli kłamiemy, tak?
Kurwa jasna.
Nie, no nie kłamiemy.
Czyli chcesz powiedzieć, że funkcjonariusz, który to zapisał, jest kłamcą.
No i ja jestem w stanie...
Chcesz powiedzieć, że ktoś łże jak pies.
No i ja nigdy karany być nie byłem. Poza tym jestem byłym funkcjonariuszem, także no nie łamałbym prawa.
Dlaczego byłem?
Dlaczego byłem? Złożyłem wypowiedzenie.
I co, i teraz będziesz nękał ludzi?
Nie, nie wiem. Nie. No, nie mam powodu, czemu miałbym ich nękać.
Martynek chce do policji wrócić.
Czyli to prawda jednak, że jesteś byłym funkcjonariuszem.
Mhm.
No jest i to jakim? Jednym z lepszych.
Jest, jest.
To znaczy jakim?
No jednym z lepszych był.
Szkoleniowcem SEO był.
Był.
I co się z nim stało? Dlaczego zabłądził?
No bo przyszła Kalina i Fatih.
Już ich nie ma. Sheriff Office tu są. Więc ja zapraszam serdecznie. Test pan zdał. Do tej pory pan Tadeo panu nie przypierdolił. Więc sądzę, że coś z pana będzie jeszcze.
Jak najbardziej.
<laughs>
Proszę porozmawiać z kolegami, drzwi są otwarte. Na nowych jak najbardziej. A my musimy niestety pana opuścić i zapierdalać miasto, bo się kurestwo szerzy.
A, to prawda. Jedziemy uwagi.
No w porządku, to jedźcie. Powodzenia wam życzę.
Prawo do wozu.
Teraz bierzemy coś innego.